Excel. Dla jednych codzienne narzędzie pracy, dla innych zagadka pełna ukrytych funkcji. Niezależnie od tego, w której grupie się znajdujesz, no nie da się przecenić wpływu Excela na współczesny biznes. Zastanów się przez chwilę, jak dużą różnicę w dostarczanej dla firmy wartości możemy dostrzec pomiędzy osobą średnio zaawansowaną, a takim prawdziwym masterem Excela. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się tej różnicy bliżej. To pierwszy z czterech odcinków serii Excellent Work Podcast dla biznesu, w której opowiadam o plusach, jakie niesie za sobą rozwój zespołów. Nazywam się Michał Kowalczyk i serdecznie Cię zapraszam. Wyobraź sobie taką sytuację. Dział finansowy w Twojej organizacji przygotowuje co miesiąc raporty dla zarządu. Jeśli robi to użytkownik średnio zaawansowany, być może poświęca na to nawet kilka dni, no bo musi pozbierać dane, potem je gdzieś tam ręcznie powprowadzać, no i dojdzie do etapu budowy analizy, gdzieś na końcu zacznie tworzyć wykresy. No jest to proces czasochłonny i niestety podatny na błędy. Każda godzina pracy to jest koszt, który firma musi ponieść. Gdy praca rozciąga się na kolejne dni, licznik kosztów bije w górę. Tymczasem Excelowy master ma szeroką paletę narzędzi do dyspozycji, rozumie działanie programu i wie, co może mu się przydać do pokonania wyzwania, które przed nim stoi. Jego doświadczenie pozwala mu uniknąć sporej części błędów, a czas, który poświęci na sprawdzenie rozwiązania, pozwoli mu wyłapać ewentualne pozostałe nieścisłości, no bo przecież zrobił rozwiązanie szybko, więc ma przestrzeń na to, żeby je sprawdzić. To powoduje, że tworzy zautomatyzowany arkusz, który pobiera dane czasami bezpośrednio z bazy, aktualizuje je w czasie rzeczywistym i generuje kompletny raport, często w zasadzie jednym kliknięciem. Różnica jest kolosalna. To oszczędność czasu, który można poświęcić na analizę danych zamiast na ich przetwarzanie. Wreszcie powstaje przestrzeń, aby zastanowić się nad tym, co policzyliśmy, a nie biegać od aktualizacji jednego raportu do aktualizacji drugiego raportu. Działania z masterem Excela na pokładzie to też mniejsze ryzyko błędów i możliwość szybkiego reagowania na zmieniające się warunki. Nie wolno nam zapomnieć, że czas w biznesie to pieniądz. Każdy dzień zaoszczędzony na rutynowej pracy to dzień, który można przeznaczyć na strategiczne myślenie. To wyrażenie jest szczególnie ważne w skali setek, o ile nie tysięcy pracowników, którzy działają w naszej organizacji. Bez względu na to, czy jesteś dyrektorem lub dyrektorką, menadżerem lub menadżerką, a może osobą pracującą w roli specjalistycznej. Dla każdego z tych punktów widzenia dochodzenie do lepszych rozwiązań szybciej to jest droga do osiągania celów. Dyrekcja i szczeble menadżerskie dostają lepsze dane i zmniejszają koszty, no a pracownicy z wyższymi kompetencjami mogą dzięki zaoszczędzonym kosztom uzyskać wyższe wynagrodzenie. No i też spokojniej pracować. Weźmy inny przykład. Analiza danych sprzedażowych. Użytkownik średnio zaawansowany stworzy podstawowy raport, może z jakimś prostym wykresem. Excelowy mistrz sięgnie po zaawansowane funkcje, będzie bliżej przewidzenia właściwych trendów, odnajdzie wzorce, których wcześniej nie widzieliśmy. To coś więcej niż tylko praca z arkuszami. To zmiana danych w wartościowe informacje, które pomagają podejmować lepsze decyzje, które to znów przyczyniają się do wzrostu zyskowności firmy oraz do lepszego służenia naszym klientom. Bycie masterem Excela to nie tylko przygotowywanie świetnych raportów i wyciąganie na ich podstawie wniosków oraz oszczędność czasu. To także rola, która powoduje, że taki ktoś staje się mentorem analizy danych i pracy z Excelem w zespole, a nawet w dziale. Ta osoba nie tylko wie, jak coś robić, ale potrafi też podzielić się wiedzą. No i to właśnie podnoszenie ogólnego poziomu kompetencji w zespole przynosi firmie korzyści na wielu płaszczyznach. Nawet jeśli nie każdy musi być ekspertem, to świadomość możliwości, jakie daje Excel, jest już krokiem do przodu. No to trochę jakbyśmy kazali komuś malować obraz, gdy ma do dyspozycji tylko dwa kolory. Excel ma paletę barw, możliwości, ale potrzebny jest ktoś, kto nam tę paletę pokaże. No bo to nie jest tak, że wspomniana paleta jest stała. Tylko w ostatnich latach dodano na przykład nowy język programowania do Excela, przynajmniej dwadzieścia wartościowych funkcji, czy powoli pojawia się era A I. Osoba, która naprawdę dobrze ogarnia Excela, często będzie też śledziła zmiany, jakie zachodzą w tej aplikacji. No i muszę dopowiedzieć, jeśli masz dostęp do funkcji X wyszukaj, to serio warto przestać używać wyszukaj pionowo. A i Power Query, które jest z nami od trzynastu lat, naprawdę oszczędza setki godzin rocznie i wcale nie gryzie. W dzisiejszym świecie pełnym cyfryzacji i automatyzacji umiejętności efektywnego korzystania z Excela stają się po prostu kluczowe. Tym bardziej, że Microsoft aktualizacjami dba o to, aby program no nie wypadł z łask dużych organizacji. Firmy potrzebują osób, które nie tylko robią swoją robotę, ale potrafią też usprawniać procesy, wprowadzać innowacje, automatyzować to, co monotonne. Jeśli zastanawiasz się, jak stać się bardziej wartościowym na rynku pracy, jak dodać swoją pracą więcej wartości firmie, rozwijanie umiejętności w Excelu to może być świetny krok. Jeśli jesteś osobą decyzyjną, warto zadbać o poziom kompetencji Twojego zespołu czy całego działu. Na rynku znajdziesz mnóstwo kursów, które praktycznie pokażą Ci, jak to zrobić. Jak przejść z poziomu średnio zaawansowanego na dowolny wyższy. Podsumowując, różnica między Excelowym mistrzem a użytkownikiem średnio zaawansowanym jest naprawdę znacząca. Nie chodzi tylko o zaoszczędzony czas, no to inwestycja w rozwój, która przekłada się na wyższą efektywność, lepsze decyzje i przewagę konkurencyjną. Jeśli jesteś na etapie szukania kursu dla siebie lub zespołu, możesz odezwać się do mnie na michal małpa xwork kropka p l, adres e-mail w opisie. Chętnie pomogę Ci w doborze odpowiednich usług. No a jeśli podoba Ci się ten odcinek, wyślij go proszę do jednej osoby. Mówił dla Ciebie Michał Kowalczyk, a to był Excellent Work Podcast. Do zobaczenia lub do usłyszenia następnym razem. Trzymaj się, hej!